Dzień dobry. Przed nami nowy rok kalendarzowy, za nami zimowe stanie słońca, czyli nowy rok solarny. I to jest bardzo dobry moment, aby dokonać różnego rodzaju podsumowań, aby zaplanować coś na przyszłość, przygotować sobie noworoczne postanowienia. A jeśli nie postanowienia, to wskazówki, jak żyć w kolejnym roku, jak przeżyć kolejny cykl, który przed nami. Ja również przygotowałam 15 noworocznych postanowień, 15 noworocznych wskazówek na ścieżce duchowego, wewnętrznego rozwoju, którymi chciałam się z Wami podzielić. Mam nadzieję, że będą dla Was inspiracją, że stworzycie własne i będziecie się ich trzymać. Będą towarzyszyły Wam dłużej niż kilka tygodni nowego roku, ale będą takimi wyznacznikami, kamieniami milowymi na tej wewnętrznej ścieżce, w tej duchowej podróży, którą odbywamy wszyscy, a dzięki temu być może będzie łatwiej. Pozwólcie zatem, że przeczytam Wam 15 noworocznych postanowień i postaram się króciutko każde z nich omówić. Pierwsze postanowienie, które wydało mi się istotne i ważne, a o czym bardzo często zapominamy, brzmi tak. Żyj własnym życiem, w zgodzie ze sobą i swoimi wartościami. Jakże często żyjemy cudzym życiem, jakże często żyjemy wzorcami i wyobrażeniami o idealnym życiu, które tak naprawdę w ogóle nie są nasze. Gubimy się po drodze, gubimy po drodze własną wrażliwość, własne doświadczenie, własne rozumienie świata. W procesie socjalizacji, internalizacji trudno nam właściwie odróżnić, co jest nasze, a co jest nabyte. Co tak bardzo w nas wrosło, że już nie jesteśmy w stanie odróżnić jednego od drugiego. Zachęcam do tego, aby usiąść i pomyśleć, zastanowić się nad tym, co tak naprawdę jest moje, co tak naprawdę wynika z mojej najgłębszej świadomości. Niektórzy powiedzieliby duszy, co jest tym najważniejszym dla mnie. I czy na pewno są to te rzeczy, te przekonania, te osądy, opinie i myśli, które noszę ze sobą na co dzień. Zapewniam Was, że takie odkrycie może być bardzo uwalniające, chociaż nie musi być łatwe. Czasami są to bolesne odkrycia, ale warto ich dokonać. Drugie postanowienie brzmi: mniej przejmować się tym, co mogą myśleć o mnie inni.
Wszyscy zmagamy się z wiecznym martwieniem, co inni o nas sądzą, czy nas lubią, czy nas nie lubią i co sobie pomyśleli na nasz temat. Dobra wiadomość jest taka, że ludzie o nas myślą mniej, niż nam się wydaje, ponieważ najczęściej myślą o samych sobie. Druga wiadomość nie jest taka dobra, a mianowicie ludzie pomyślą, co będą chcieli. Bez względu na to, co zrobimy, jak się zachowamy, co powiemy, to będą nas oceniać tak, jak chcą, bo mogą. Czasami mogą nas nie lubić z całkiem błahych powodów, a czasami nie będą im przeszkadzały nasze największe wady. Także naprawdę nie ma sensu przejmować się tym, co mogą myśleć i sądzić o nas inni. Ważne, aby być dla innych życzliwymi, dobrymi, tolerancyjnymi ludźmi, bo tyle możemy z siebie dać. To, jak wyglądają nasze relacje, najczęściej zależy od nas samych, więc warto dbać o to, co my możemy dać innym. I zapewniam Was, że najczęściej to wraca. To, co dajemy, to odbieramy. To, co posiejemy, to zbierzemy. Warto mieć to zawsze na uwadze. I w stosunku do najbliższych, i do tych całkiem nieznajomych, których mijamy na ulicy. Bardzo często w pośpiechu i nie zwracając na nich uwagi. Trzeci punkt, myślę bardzo ważny, z którym większość z nas ma problem. Mianowicie szanować siebie. I tu nie chodzi o to, by mieć się za pępek świata, ale by umieć realnie ocenić swoje miejsce w świecie, wytyczyć granice, nie pozwolić ludziom wejść sobie na głowę, umieć zachować się asertywnie. Myślę tutaj o takiej mądrej asertywności, nie o widzimisię i egocentryzmie, tylko takiej właśnie o szacunku dla siebie. Jeżeli umiemy szanować siebie, umiemy też szanować innych. Jeśli brakuje nam szacunku dla samych siebie, nie jesteśmy w stanie obdarzyć tym uczuciem innych. Możemy się ich bać, możemy ich podziwiać, ale na pewno nie będzie to głęboki szacunek. Zatem warto pracować nad szacunkiem do samego siebie, do swojej pracy, do swojego czasu, do swojego ciała, umysłu, zdolności, ale również słabości. Bo kiedy zaakceptujemy swoje słabości, kiedy zauważymy, że są, to mamy do nich dużo zdrowsze podejście. Przestają być strasznymi demonami, stają się czymś, nad czym można po prostu popracować. Czwarty punkt. Nie trzymać się kurczowo nawyków, tych myślowych, emocjonalnych i fizycznych. Często żyjemy na autopilocie, często funkcjonujemy półprzytomni. Robimy wiele rzeczy mechanicznie, automatycznie. Nasze ciało jest w jednym miejscu, nasza głowa jest w zupełnie innym miejscu, w zupełnie innym czasie. Sami wiecie, jak to jest. Bardzo często w ogóle nie wiemy, co się dzieje wokół nas.
Więc warto się zatrzymać, warto zauważyć, co jest tu i teraz, warto zauważyć, jak funkcjonujemy w rzeczywistości i na ile jesteśmy przytomni, a na ile reagujemy nawykowo. Kolejny punkt brzmi otworzyć się na zmiany, ponieważ wszystko we wszechświecie się zmienia. Jest to jedyna niezmienna cecha wszechświata, że jest w ciągłym ruchu i w ciągłej zmianie. Warto otworzyć się również na to, na tę prawdę. Warto odkryć ją w sobie, warto otworzyć się na wszystko, co niesie nowe, co niesie nieznane, co do tej pory nie było nam dane. Warto otworzyć się na zmianę samych siebie i myślę tutaj o takiej głębokiej, duchowej przemianie, która uczyni z nas lepszych ludzi, dzięki czemu sami będziemy lepiej funkcjonować w świecie i na pewno innym będzie się lepiej funkcjonowało z nami. Zmiana to rozwój, zmiana niesie wiedzę, zmiana niesie doświadczenie, zmiana niesie różnorodność, bo przecież poznajemy ciągle nowe sytuacje, nowych ludzi, doświadczamy nowych rzeczy i dzięki temu ciągle się uczymy. Możemy się rozwijać. Gdybyśmy zamknęli się w takiej niezmiennej rzeczywistości, to zaczniemy wegetować. Boimy się zmian, to jest naturalne, to jest zdrowy odruch, należy to również zaakceptować, zauważyć, zaakceptować i nie lgnąć do tego przekonania, nie lgnąć do tej myśli, po prostu robić swoje. Skoro zmiany są dobre, warto dać im szansę. Szósty punkt na mojej liście brzmi: nie ufać ślepo nikomu i niczemu. Myślę, że jest to bardzo ważne postanowienie, tym bardziej, że mamy naturalną skłonność do podążania często właśnie ślepego, bezrefleksyjnego za tymi, których podziwiamy, którym ufamy, którzy wydają nam się lepsi od nas samych. Ja zachęcam do tego, abyśmy sami dla siebie byli nauczycielami, abyśmy zaufali własnemu doświadczeniu, własnej mądrości, abyśmy umieli zadawać pytania i wątpić, abyśmy konfrontowali wiedzę, do której mamy dostęp, abyśmy zawsze, jak to mówi stara dziennikarska zasada, sprawdzali informacje w trzech niezależnych źródłach. Dzisiaj ta zasada jest rzadko stosowana, ale warto mieć ją na uwadze, bo pozwala nam na obiektywny ogląd rzeczywistości. Oczywiście na tyle obiektywny, na ile to możliwe, ale zawsze mamy dzięki temu szerszą perspektywę, większy dystans i więcej możliwości do wyboru. Zatem nie ufajmy ślepo nikomu i niczemu. Żadnym ludziom, żadnym księgom, żadnym ideom. Zawsze zadawajmy pytania. Czy aby na pewno tak jest?
No i tutaj bezpośrednio pojawia się siódmy punkt, który brzmi: spojrzeć na świat z perspektywy szerszej niż czubek własnego nosa. Egocentryzm jest plagą naszych czasów. Nie wiem, jak było kiedyś, ale dzisiaj tak jest na pewno. Żyjemy we własnych bańkach, do których wpuszczamy co najwyżej najbliższych, rodzinę, przyjaciół, znajomych. Natomiast całą resztę wielu z nas postrzega jak potencjalne zagrożenie albo przynajmniej coś nieistotnego uwagi. Zachęcam do tego, aby przebić tę bańkę, aby poczuć, że jesteśmy częścią zdecydowanie większej całości, że nie jesteśmy w stanie funkcjonować sami i bardzo mocno zależymy od innych, od innych ludzi i od innych istot w ogóle. Warto w związku z tym okazać im trochę szacunku, a przynajmniej zauważyć, że są i że mają swoje potrzeby. I ich potrzeby dla nich są tak samo ważne, jak nasze potrzeby dla nas samych. Myślę, że to ważny punkt i ważna zmiana w podejściu do siebie i do świata. Ósmy punkt brzmi tak. Robić jedną rzecz naraz. Sami wiecie, że zachęca się nas do tego, byśmy byli wielozadaniowi, abyśmy robili wiele rzeczy naraz. Często jest to podawane jako taki przykład wyjątkowości. Jeśli ktoś potrafi 4 rzeczy zrobić równocześnie, to jest taki wow i och. Ja uważam, że należy robić jedną rzecz starannie, dokładnie, uważnie i do końca. Dzięki temu mniej się zmęczymy, to co mamy do zrobienia zrobimy zdecydowanie lepiej. Ta czynność bądź rzecz dzięki naszej uwadze i zaangażowaniu nabiorą większej szlachetności i świat będzie po prostu lepiej wyglądał, a my będziemy mniej zmęczeni. Ale też więcej zrobimy, bo paradoksalnie, jeśli się nie rozpraszamy niczym dookoła, jeśli nie robimy tysiąca rzeczy równocześnie, jesteśmy bardziej dokładni, staranni i nasze wysiłki, nasza praca jest bardziej efektywna. Warto zatem robić jedną rzecz naraz, ale robić tylko ją z pełną uważnością. Kolejny punkt, myślę, też ważny dla wielu z nas, bo z tym mamy problem, czyli wyznaczyć priorytety. Chwytamy wiele srok za ogon, wszystko wydaje się ważne, pilne i konieczne do załatwienia natychmiast. Zapominamy, że życie w chaosie, chaos wokół powoduje chaos wewnętrzny, rozproszenie, zagubienie, pogubienie, a to wiąże się z dużą stratą energetyczną. Warto w związku z tym uporządkować świat wokół, a jednym z rodzajów uporządkowania świata jest właśnie wyznaczenie priorytetów tego, co naprawdę ważne, pilne i istotne. Co nie oznacza oczywiście, że inne rzeczy należy zostawić odłogiem, ale Ustawić je w odpowiedniej kolejce i po kolei, powoli zająć się każdą z nich po kolei i pojedynczo. Tak jak było powiedziane wcześniej, robimy jedną rzecz naraz. Dzięki temu uzyskamy dużo więcej spokoju, harmonii, takiego wewnętrznego ładu, porządku i tej przestrzeni, o której tyle opowiadam, przestrzeni i dobrze rozumianej pustki w naszych głowach, dzięki czemu będziemy żyć bardziej świadomie. 10. punkt na mojej liście brzmi tak. Uwolnić się od wszystkiego, co zajmuje niepotrzebnie czas. Wiemy, o co chodzi. Ileż to czasu marnujemy na media społecznościowe, na pogaduchy bez głębszego sensu, na zamartwianie, na rozpamiętywanie, na przekładanie rzeczy z kąta w kąt, na myślenie o rzeczach nieistotnych. Zachęcam do tego, aby skupić się na tym, co ważne, co oczywiście wiąże się z wyznaczeniem priorytetów i z uporządkowaniem spraw i swojego życia. Kolejny punkt to zadbać o swoje wnętrze. O ile chętnie z nowym rokiem podejmujemy takie postanowienie, że pójdziemy na przykład na siłownię albo schudniemy ileś kilogramów, zaczniemy ćwiczyć, biegać, o tyle bardzo rzadko chcemy zadbać o siebie intelektualnie i duchowo. A warto, bo to widać. Tak samo jak zadbane ciało, tak samo widoczny jest zadbany umysł i zadbane wnętrze. Warto w związku z tym poświęcić mu trochę czasu i nie mówię tutaj tylko o szkoleniach, o kursach, o książkach, ale właśnie o czasie na bycie z samym sobą, na refleksję, na medytację, na kontemplację, na to, co rozwija nas na tym najgłębszym poziomie. Kolejny punkt, kolejna wskazówka na nowy rok. Otaczać się ludźmi, którzy wspierają i wzmacniają, unikać zaś tych, którzy marudzą, narzekają i sieją defetyzm. Mówiłam już kiedyś o tym, że to, jak wygląda nasza rzeczywistość, jak wygląda świat wokół, bardzo często zależy od tego, z jakimi ludźmi się otaczamy, z jakimi ludźmi przebywamy, jakich informacji słuchamy, co dopuszczamy do siebie. Jeśli będziemy dużo czasu spędzać z osobami, które są malkontentami, to również przesiąkniemy takim podejściem, również stracimy radość życia. Jeśli będziemy się otaczać ludźmi, którzy nas zniechęcają, nie doceniają i podkładają kłody pod nogi, to daleko nie zajdziemy. Warto wybierać takich ludzi, takie środowisko, w którym będziemy wzrastać. Ludzi, z którymi będzie nam po drodze. Też już o tym mówiłam na kanale, więc jeśli komuś to umknęło, to oczywiście zachęcam do obejrzenia odcinka o stratach towarzyskich, a ci, którzy już to widzieli, to wiedzą, co mam na myśli. I z własnego doświadczenia wiem, że to jest bardzo ważne.
Kolejny punkt brzmi tak: nie przesadzać z perfekcjonizmem, bo lepsze bywa wrogiem dobrego. No i tak rzeczywiście jest. Chociaż oczywiście wszystko wokół krzyczy, że musi być wow, super, mega i hiper i w ogóle najlepsze na świecie. Zachęcam do umiaru, po prostu do zaprzyjaźnienia się z umiarem, bo jest ważny we wszystkim, co robimy. Wystarczająco dobrze jest tak, jak jest. Jeśli staramy się robić to, co robimy najlepiej jak potrafimy, wkładając to w swoją uwagę, wiedzę, doświadczenie, czas, energię, robimy to starannie i z dobrą intencją, to dobrze jest tak, jak jest. Nie musi być lepiej. Czasami lepiej znaczy gorzej. Pamiętajmy o tym, nie dajmy się zwariować tym wszystkim hasłom bycia ciągle lepszymi, wspanialszymi, bardziej idealnymi, bo świat tak nie wygląda. Jakiż byłby nudny, gdybyśmy wszyscy byli perfekcyjni i robili perfekcyjnie wszystko, co robimy. 14. punkt na mojej liście brzmi tak. Oddychać powoli i głęboko. Oddech jest bardzo ważny, wiecie, bo często o nim opowiadam i mówię o tym, jaki wpływ, ogromny wpływ ma na nasze zdrowie, zarówno na poziomie fizycznym, jak i psychicznym. Warto w związku z tym zaprzyjaźnić się ze swoim oddechem, bo przecież jest to pierwsza rzecz, którą robimy w życiu i ostatnia. Warto pamiętać o ogromnym wpływie oddechu na nasze zdrowie i na nasze samopoczucie. Warto zwracać uwagę w każdej chwili, jak oddychamy, jeśli oddech jest przyspieszony, jeśli jest płytki, warto go wydłużyć i w ogóle warto robić ćwiczenia oddechowe, szczególnie te rozluźniające, wyciszające, uspokajające, bo one na pewno nie zaszkodzą, one są dobre dla każdego i pomogą nam przetrwać ten chaos, który nas otacza na co dzień. Dlatego pamiętajcie, oddychajcie powoli, głęboko, równo i świadomie. A jakże? I na koniec 15. punkt, który brzmi tak. Uwolnić głowę ze zbędnych myśli. Nie wszystkie bowiem zasługują na uwagę. Sami przyznajcie przed sobą, ileż w ciągu dnia pojawia się w waszych głowach myśli, myśli, które nie niosą ze sobą żadnego ważnego przesłania. Te wszystkie epickie historie, te dramaty, te opery mydlane, które przewalają się nam przez głowy, To tak naprawdę myślowe śmieci, bo gdyby się uważnie przyjrzeć temu, co się dzieje w naszych głowach, przyjrzeć się jakości naszych myśli, to z przykrością odkryjemy, że tych naprawdę wartościowych, refleksyjnych, twórczych jest niewiele, a one są najważniejsze i my zapychamy się taką papką myślową i nie ma miejsca na to, co wartościowe, na to, co sensowne i głębokie. Dlatego zachęcam do tego, aby oczyścić głowę ze zbędnych myśli, aby przyglądać się swoim myślom, aby akceptować to, co się dzieje, bo my nie możemy zupełnie nie myśleć. Ale jeśli będziemy świadomi tego, co myślimy i jak myślimy, będziemy mieli na to wpływ, bo będziemy mogli świadomie wybrać, czy dajemy głowie odpocząć, zamiast tracić energię, bo przecież myślenie to jest bardzo energochłonny proces, czy będziemy zatem oszczędzać tę energię na coś, co jest rzeczywiście ważne, czy będziemy ją bezpowrotnie trwonić na bzdety, na myślową biegunkę, która właśnie dokładnie tyle jest warta i tyle znaczy. To tyle, jeśli chodzi o moje postanowienia na nowy rok, postanowienia na duchowej, wewnętrznej ścieżce. Mam nadzieję, że skorzystacie. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam i życzę przy okazji wytrwałości w realizowaniu własnych postanowień i życzę wszystkiego dobrego na ten rok i na każdy inny. Bądźcie zdrowi. Do zobaczenia.